Dzień dobry, nazywam się Szymon Chełstowski i jestem lekarzem dentystą. Najważniejsze w dbaniu o zdrowie jamy ustnej jest codzienna higiena domowa. Zęby należy szczotkować dwa razy dziennie, rano i wieczorem, po posiłku przez co najmniej dwie minuty. Podstawowymi przyborami do higieny jamy ustnej jest szczoteczka oraz pasta do zębów z fluorem. Ciekawostką jest to, że równie skutecznie zęby umyć można przy użyciu tylko i wyłącznie szczoteczki, natomiast wymaga to aż siedmiu minut. Dzięki użyciu dodatkowo pasty do zębów z fluorem czas ten skracamy do dwóch minut. Pastę do zębów dobieramy w zależności od problemów. Na próchnicę, pastę do zębów na nadwrażliwość, pastę do zębów na krwawiące dziąsła oraz pastę do zębów na osad i kamień. Oprócz szczoteczki i pasty do zębów stosujemy również inne dodatkowe przybory do higieny jamy ustnej, ponieważ samą szczoteczką jesteśmy w stanie wyczyścić tylko trzy z pięciu powierzchni. Dodatkowo używamy nić stomatologiczną, szczoteczki międzyzębowe, irygatory, płukanki oraz skrobaczki do języka. Na tym zdjęciu widzimy przybory dodatkowe. Szczoteczki międzyzębowe, nici stomatologiczne, skrobaczkę do języka, żel oraz płukankę. Przestrzenie międzyzębowe mogą być ciasne lub zęby mogą nie przylegać do siebie dokładnie. W przypadku wąskich przestrzeni międzyzębowych stosujemy nici stomatologiczne. W przypadku szerokich przestrzeni międzyzębowych do oczyszczania stosujemy szczoteczki międzyzębowe.